I get this like an elephant is standing on me. Keeps on trying me.
Będzie 700 czy nie będzie? A może 800, a może od razu ktoś tutaj wyskoczy nam z jakąś jeszcze wyższą propozycją. Patrzę, spoglądam, jeżeli żadnych innych propozycji już nie mamy, to pytam raz jeszcze tego, który przebijał sam siebie, czy chcesz zrobić to ponownie i sprawić sobie tę przyjemność i jeszcze stóweczkę dorzucić kolejną do tego wsparcia. Z perspektywy i także w prawo, jeśli żadnej innej dłoni już uniesionej nie ma, żadnej propozycji wyższej nie, no to mamy, moi drodzy, 600 zł po raz pierwszy, po raz drugi i 600 zł po raz trzeci. Brawa, zapraszam! Zaczynamy, jest stuwa, będzie 200 od kogoś z Państwa. Tutaj mamy stówę jako pierwszą, szybciutko kolega mocno zdecydowany, więc mamy w odpowiedzi 200. Będzie 300 tutaj. Patrzę, spoglądam, odpowiadamy na 300 panowie, czy nie? 200 jest 300, tutaj kolega zdecydowany. Chcą panowie też podyskutować z Klaudią, jak to zrobić, by Toyota miała tyle koni mechanicznych, moi drodzy. 300 zł to jest propozycja w tym momencie. Czy będzie kwota 400 zł? Kto taką zaproponuje? Dobra, bo braknie paliwa. Drugi, jeśli nie ma już żadnej innej propozycji na poziomie 1400 zł, no to mamy, moi drodzy, uwaga, 1000 jest 1400. Brawa tutaj, zdecydowali się, by to podkręcić. 1400 zł po raz pierwszy, 1400 zł po raz drugi, a tam chłopaki mają ubaw, żebym się produkował. Jest 1500, brawo, 1600 tutaj odbijamy. Śmiało, co tam 200, 300 to już nie robi żadnej różnicy przy tej kwocie. Dołóżcie, dorzućcie do pudzieczki, wesprzyjcie naszych podopiecznych. Mamy 1500 po raz pierwszy, 1500 po raz drugi, czy będzie 1600? Czy jest tutaj decyzja? Pan pochylił głowę, spojrzał w róg, gdzieś tam pogładził się po brwi, zastanowił, przeanalizował i czy podjął decyzję. Patrzymy, czy jest 1600, brawo, brawo, ogromne! No to idziemy do góry. 1600 w tym momencie po raz pierwszy i po raz drugi. Czy będzie 1700? Czy będzie taka propozycja? Czy będziemy mieli kolejny rekord, jeżeli chodzi o naszą licytację w tym momencie, ale także o całe nasze dzisiejsze spotkanie prawdopodobnie, bo może ktoś z Państwa indywidualnie wrzucił kwotę jeszcze wyższą, jeśli tak, to kłaniamy się nisko, dziękujemy. 1000. Ile mamy? Sam się zgubiłem, przepraszam, sam się już zakręciłem. 400? Proponowałeś czy 400? Dobrze, dziękuję, że jesteście uczciwi i tutaj to potwierdzacie. 400 po raz pierwszy, 400 zł po raz drugi. Czy będzie kwota 500 zł? Czy ktoś przebije? Czy dłoń? Jest. Tutaj mamy 500. Przepraszam.
Będzie 600 od Was w odpowiedzi. Jest 500 zł po raz pierwszy, jest 500 zł po raz drugi. Czy ktoś z Państwa zdecyduje się, by tutaj kwota była jeszcze wyższa, by to zostało podbite na kwotę jakże wysoką? Tak jest, kolega unosi dłoń, jest 600, odpowiadamy na 700, panowie, w takim razie. Jest 700, świetnie to przebijamy, będzie 800 w odpowiedzi. Trzy miejsca, przypominam, przygotowane. 460 koni, trzy miejsca przygotowane. I to jest przedostatni, tak? Z pojazdów, dobrze widzę. Przedostatnia licytacja, kochani, ważna informacja dla Was. Trzy miejsca, uwaga, 100 zł, kto proponuje? Jest tutaj stuwa, będzie 200 od kogoś z Państwa, przebijamy na 200, tu 300 w odpowiedzi. Tak, ja sam ze sobą, fajna też taka walka. Dostarczymy następnym razem lustro. Trzy miejsca, tak? Trzy, dobrze, to jeszcze dla pewności, ale zdaje się, że tak mówiłem. Będzie kwota 500 zł, przedostatnia nasza licytacja, kochani, a więc szansa, by wybrać się w turbo peleton, w turbo przejażdżkę. Czy będzie propozycja na poziomie ilu? 500? 400 tam było? Było 400, tak? Dobrze. No to kto z Państwa jako pierwszy? Od 100 zł zaczynamy. Jest. A więc, moi drodzy, witamy aplauzem, witamy brawami DJ Franio po raz kolejny na Turbo Pomocy.